Witajcie moi kochani. Witam serdecznie na odcinku z gościem specjalnym.
Dzień dobry.
Dzisiaj na odcinku występuje moja córka. Gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości, to jest pełnoletnia, drapać zdrapki może, a nawet lubi. Drapie sobie tak dla relaksu. <laughs> Kanału nie ma i nie planuje. Nikt, nie, nie każdy musi ten kanał mieć. Będziemy miały takie zdrapki z nazwą Szczęście, z, ze słowem szczęście w nazwie. Będziemy szukały swoich szczęść. Takie same zestawy mamy, czyli żabka szczęścia, moc szczęścia, podkowa szczęścia i szczęśliwe linie. Wkład to osiemnaście złotych ma każda, czyli ogólnie trzydzieści sześć. Zobaczymy, kto tą rywalizację matka, córka wygra. Trzymajcie mocno kciuki.
Dobrze, ja bym tylko chciała od siebie dodać, że jest mi bardzo miło, że mam taką okazję wystąpić na kanale u mojej mamy. Dostałam takie zaproszenie, także skorzystam z okazji. I może ja zacznę od zdrapki, która nazywa się Szczęśliwe Linie, numer dwadzieścia sześć. I zobaczymy, jak wyjdzie ta nasza rywalizacja.
Mhm, niech się tak ustawię, żeby było dobrze widać. Żeby wszyscy dobrze widzieli, co ty tutaj drapiesz. Tylko ustaw tak prosto. O. O tak. Ciężko jest właśnie ustawić. Dobra, ja ci będę może trzymać,
Mhm.
żeby ci nie uciekało.
Pierwszym symbolem jest podkowa. Nie ma więcej.
Nie, nie widzę.
Następny symbol to jabłko. Garnek. Następnie cytryna. Nie ma. Pik. Też nie ma, nie widzę. Następny jest diament. <clears throat> Jest. <laughs> Bym przegapiła.
To jest normalne, ja to też zawsze przegapię.
Tęcza. Klucz.
Złoto. Sakwa. Jedna. Dobra, to chyba wszystko. Banan. Nie ma. Serce. Też nie ma.
Normalne. <laughs>
Yy, następnie wiśnie.
Dają to, czego nie ma.
Jedne. Arbuz. Mm.
Tutaj był.
O.
Byłaś blisko, nie trafiłaś.
Bym oczywiście przegapiła. Trefl. Słoń. O, jest blisko.
No jest, jest. Zawsze tak kuszą.
Pomarańcze. Mm, a, jest, jest. Truskawka. Nie ma. Słoneczko. Mm, krab. I co jeszcze mamy? Dzwonek. Nie ma. I ostatnie to winogrono. No i niestety nic z tego nie będzie. Zobaczymy jeszcze kontrolne. W S I nie ma nic.
Pokusili. Teraz moja. Moja szczęśliwe linie. Chyba jednak muszę trochę oddalić. O tak. Moja zdrapka ma numer dwadzieścia pięć, a ty miałaś dwadzieścia sześć, czyli obok. Numerek obok. Korona gruszka. Gruszka. Gruszka, gruszka. Kolejny arbuz i trefl. Trefl. Arbuz. Hmm, chyba wszystko. Klucz i diament. Klucz, klucz. Diamentu nie widzę. Księżyc i serce.
Serduszko poproszę zostawić w komentarzu dla córeczki za to, że się zgodziła <laughs> na wspólny odcinek. Księżyc i serce. No nie ma, nie widzę. Sakwa i wisienki. Wisienki. Słoń i tęcza. Jest słonik. Tęcza, słoń. Biedronka, banan. Biedronka. Tylko jedna. Winogrono i podkowa. Garnek i pik. Garnek i pik. Ananas i słoneczko. Ananas, słoneczko tutaj. Słońce, słońce. I ostatnie dwa, truskawka i gwiazdka. No, czyli szczęśliwe linie. Nie takie szczęśliwe. Moje również puste. To która teraz?
Dobrze. Następna zdrapka to podkowa szczęścia. Mm, musimy znaleźć liczby albo podkowa.
Mhm. I ma numer który?
czterdzieści sześć.
Mhm.
I mamy dwanaście, trzynaście, czterdzieści dziewięć i trzydzieści trzy. Z której strony mam drapać?
Mhm. I tutaj gdzie są te dolarki, no.
Z tej? Dobra. pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dwa, czterdzieści trzy, dziewiętnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, siedemnaście i dwadzieścia cztery. I niestety kolejna zdrapka wychodzi na to, że będzie pusta.
No tutaj nie szukaj, bo te kontrole są takie poukrywane.
A, dobra.
No i gdzie to szczęście? czterdzieści trzy ma numerek moja. czterdzieści dziewięć, trzydzieści osiem, czterdzieści pięć i czterdzieści jeden. Takich szukam. W mojej zdrapce takie wysokie. A jest jedenaście, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery i dwadzieścia cztery. Hmm, moja również pusta.
Na razie nikt nie wygrywa.
No niestety.
Ale zobaczymy, co będzie dalej. Teraz mamy moc szczęścia.
Numer?
Numer dziewięć. <laughs>
<laughs>
Wygrywające liczby to trzydzieści sześć, jeden, osiemnaście i jedenaście. I zaczynamy.
Możesz z takim mniejszym rozmachem drap, bo kontrolne drapiesz przy okazji i zepsujesz zabawę.
Aha. Dobrze. I mamy dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, dwa, trzydzieści, dziewiętnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia i trzydzieści dwa. I niestety jest znowu pusta. Mam pokazywać kontrolne?
No możesz.
No to szukamy kontrolnych jeszcze.
Tutaj na dole przejedź może taki pasek. Tam gdzieś będzie. Albo wy, a tu się odkryło A, czyli to będzie gdzieś tutaj u góry.
Mhm. A, M, E.
No, wystarczy.
Pusta.
No niestety. Zobaczymy moja moc szczęścia z numerem dziesiątym. Aj, co to za nazwy, w ogóle niezgodne. osiem, siedem, dwadzieścia cztery i trzydzieści dwa. A jest jeden, osiemnaście, trzydzieści jeden, trzy, dziewięć i drugi rządek sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć i cztery. Również pusto. No to teraz mamy po ostatniej szansie. Jeszcze uratuje, uratować może żabcia. Żabka szczęścia.
Mhm, z numerem pięćdziesiąt. I wygrywające liczby to trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden i dwadzieścia dwa. Mam nadzieję, że tutaj coś wpadnie. Chociaż jakiś zwrot.
Byłoby bardzo fajnie. Tylko że tak te zdrapki nazwali szczęście i dla kogo? O, masz.
O, jest coś! Już odkryłam od razu wygraną.
<laughs>
A, a mówiłam, żeby chociaż był zwrot.
No mówię, że ty to robisz z takim dużym rozmachem.
No i przewidziałam to chyba.
No widzisz. Zdrapka cię posłuchała.
Mhm, dwadzieścia trzy i siedemnaście. No ale pięć złotych jest, także póki co to wygrywam z rywalizacją z mamą.
O, brawo. No tutaj masz Q i tam jest drugie Q.
Mhm, ku, ku, ku.
Czyli się zgadza. Mhm.
No i super, chociaż coś padło.
Żabcia zakukała kuku. I moja z numerem czterdziestym dziewiątym. Żabka, ty mi coś daj, bo ja nie chcę przegrać. <laughs> dwanaście, sześć, dwadzieścia siedem i dwadzieścia jeden.
I mam dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, siedem i trzy. I ostatni rządek dziewiętnaście, piętnaście, czternaście, trzydzieści i dwa. Niestety, ja dzisiaj szczęścia swojego nie znalazłam. Moje wszystkie przegrane. A twoje, no podsumuj.
No jest pięć złotych.
Wygrałaś w żabce.
Także wy wygrałam. <laughs>
Wygrałaś ze mną rywalizację. Rywalizacja matka-córka zakończona zwycięzcą. Młodszy uczestnik wy-, wygrała.
Dokładnie.
Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Zapraszam serdecznie na kolejne odcinki i dla córeczki możecie w komentarzu coś miłego napisać za to, że zgodziła się ze mną nagrać. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!
Pa!